Witam w Centrum Geoedukacji, miejscu administrowanym przez Geopark Kielce, miejscu szczególnym, w którym opowiadamy o geologii regionu świętokrzyskiego, pokazując tą naukę poprzez ekspozycję stałą, ale również ekspozycję czasową w miejscu, w której się w tej chwili znajdujemy. Zestaw obrazów, które prezentujemy, zdjęć ilustrujących bogactwo geologiczne regionu świętokrzyskiego, nawiązuje do róż- motywu różnych struktur geologicznych. Piękno wśród skał Gór Świętokrzyskich, taki jest tytuł tej wystawy. Autor Jerzy Maśkiewicz z Lublina, fotograf, geolog, który łączy obie te pasje, prezentując unikatowość, wyjątkowość, niepowtarzalność geologicznych struktur zamkniętych w kamieniołomach, zarówno czynnych, jak i nieczynnych, na terenie Gór Świętokrzyskich. Można się przekonać, oglądając tą wystawę, że geologia może być ciekawa, może być wyjątkowa, że w strukturach geologicznych możemy się dopatrzyć motywów artystycznych, które będą inspiracją nie tylko dla fotografów, ale być może również dla malarzy i rzeźbiarzy. Warto obejrzeć tą wystawę i przekonać się, jakie geologiczne piękno zamknięte jest w Górach Świętokrzyskich.